O, to są TikToki, jakie lubię.
Nie, może nawet
Ja pierdolę.
rozbijanie tłuszczowej, no.
Dawajcie, oglądamy
Aha.
Dobra,
łowcy, jebać to.
Kto jest najgłupszy, żeby TikToki się dopasowały?
Czesiu, dobra, spierdalaj.
Dalej zastanawiasz się, kiedy wyciśniesz pierwszą stówę?
Statystycznie zajmie ci to 52 tygodnie, 832 serie, 5824 powtórzenia, 2 godziny treningu tygodniowo. To prawie tyle, ile poświęcasz na walenie konia. Cześć, uwagajcie, ekipa WK z tej strony. Dzisiaj oglądamy TikToki. Dziwne są TikToki. Na przykład Saker ma tylko półnagie panie. Ja mam...
A ja chcę tylko coś powiedzieć. Ostatnio właśnie chłopaki mnie wkręcili w TikTok, mam go, nie wiem, z 4-5 dni.
O, nowy.
I właśnie tu Piotrek mówi do mnie, że przez tam pierwszy tydzień będą same dupy, nie? I ostatnio mówię do Kai, że mam same dupy, że ten TikTok faza.
Normalne.
Ona mówi, no bo tak jest. A słuchaj, to w ogóle jeszcze jest tak, że jak oglądasz coś, to TikTok ci więcej tego podpowiada. Na przykład Michał ma też same dupy.
Ale zaraz zobaczycie, że ja nie mam samych dup.
Tylko mówię, co ona powiedziała.
Bo raz byłem ciekawy, był taki TikTok i byłem ciekawy, co tu się wydarzy, czy to jest jakiś nowy trend, no i przyznaję, że raz była półnaga pani i myślałem, że coś się wydarzy, już nie pamiętam co, ale czekałem na kontekst,
Też mam same dupy.
Ciekawe, co się mogło wydarzyć.
no i doczekałem się na bimboły po prostu, znaczy zaczęło się na bimbołach, skończyło się na bimbołach, więc odpalamy nagrywanie na moim telefonie. Oczywiście dźwięku nie ma, ponieważ niedługo już cały internet ocenzurują, także cieszmy się, że możemy cokolwiek nagrać i lecimy.
<laughs>
Pierwszy TikTok u mnie, Władimir Putin, który ćwiczy. Bardzo lubię te TikToki z Putinem i tutaj jest taka fajna muzyka, której nie możemy wam pokazać, ponieważ
Ellie Goulding, ale wszyscy
Trzeba sobie wyobrazić.
wolność nie istnieje już.
wiedzą.
Ale że to jest wielki Putin.
There's a power in what you don't know.
No dla niego to jest pikuś, zobacz.
No.
Tak, chcesz od razu technikę?
Spoko robi, tak szczerze, no wiadomo, barki są luźno, no ale jak na starszego pana, bo tak chcę go postrzegać, no to super, nie?
Jak na prezydenta. Mi się podoba, że jemu taki wizerunek zrobili takiego gościa, który jest nie do ruszenia.
Madafaka. No.
No.
I że wszystko, co robi, jest majestatyczne. Lecimy dalej. O, tego typu TikToki często mi się pokazują.
O. <laughs> Ja wiem, dlaczego tobie się pokazują. Bo lajkujesz je. Pewnie.
Jak widzisz, nie lajkuję, byku.
Albo oglądasz całe i wtedy...
Jestem biernym TikTokerem, nie jestem czynnym, nie...
A jak watch time jest, to nie podpowiada ci takie potem?
No Michał, ja tam...
No możliwe właśnie, ale bo może się łapiemy na tym, że o patrz, Saker, pokazuje to Sakerowi i mi potem to podpowiada.
No i to są jakby ludzie
Ale Michał, ja widziałem...
O, patrz to, patrz tu.
pierdol.
Ja...
<laughs>
Patrz to, patrz go.
Patrz jak pobiegnie, patrz jak pobiegnie.
Dlaczego u ciebie też?
Ale kurczę, jaka dziwna sylwetka. Taka skinny fat, ale tak w ogóle.
Wow, ho, ho.
Ale prop za ten bieg. Jeżeli to jest pytanie, czy on to odgrywa, czy on jest taki, nie?
Ty. Post-apo jakieś.
Robur.
Kurczę, chyba on taki jest.
Chyba odgrywa.
Myślę, że taki jest.
Ale dlaczego?
A wejdź więcej jego, pokaż więcej.
Nie no, ja widziałem dużo osób, które są niepełnosprawne i udają na przykład potwory.
Nie, no on to uda. Chociaż.
Udaje raczej.
No taki jest.
Ale świadomie by zrobił sobie tatuaże, które coś oznaczają? Jakby nie był świadomy?
Ale nikt nie mówi, że on nie jest świadomy.
Dobra, lecimy dalej.
On po prostu...
O, to... O, fajne, zajebiste nagranie.
Ale wysoki skok.
Bardzo ładne.
O, a on ma skrzydła te? To jest skydiving?
Tak, nie wiem co...
Nie, spadochron.
Nie, to jest spadochron, ale...
Ja to pierdolę takie rzeczy.
No.
Nawet na małym ekranie jestem obsrany, nie?
Jestem ciekawy, kiedy będzie właśnie, jest teraz morsowanie, a kiedy to się zacznie, że to będzie takie...
Że ludzie będą skakać.
Że ludzie powiedzą, skacze na spadochronie, ale znaczy, bo swego czasu było to popularne, ludzie brali to na prezenty, ale że tak wiesz, że robisz to tak bardziej, nie wiem, indywidualnie. Dobra.
O,
<laughs>
Hulk.
No jakbym jeszcze z pół roku masę pociągnął.
Ej, a możemy dźwięk odpalić? Nie, bo jest dźwięk jakiś.
On tak po prostu się schyla i chyba mu to stwarza ból.
O.
Tego typu obrazki często Sakerowi pokazuje, patrz, jaki przyjemniaczek i na przykład stoi taki przyjemniaczek, często pochodzenia właśnie takiego arabskiego i tak się do kamery, nie, tak. I to nas śmieszy, no. O, tu Gucci, tu to, wiadomo, nie? Tu coś się stanie?
O kurwa.
O.
Pewnie mu się odbije.
Nie. Myślę, że tu będzie manifest siły, że on to roztrzaska zaraz.
Robur powinien takie rzeczy robić.
Serio? O kurwa.
Ale serio jest silny gość, co?
No.
Ty.
Zobacz, jaką ma parę, jakby ci...
O kurde,
Zobacz, ale
Ale w ogóle jaka
rozwalił.
zobacz.
celność, jaka celność.
Tak.
Ciągle w ten sam punkt.
Tak, i to jest chyba sekret tego wszystkiego, też technika. Nie tylko siła na pewno.
Kurwa, chłopie.
Ty, a zobacz, jaki ma zamach gość.
Rozbijaliście takie małe drewienka kiedyś?
Tak.
Owca?
Nie
Rozbijałeś drewno siekierą?
Takie drewienko zwykłe?
pamiętam. No kiedyś tam rozbijałem, ale nie pamiętam, nie tak wcześnie, nie, dawno temu.
Bo jakbyś rozbijał takie małe, to byś docenił, co on tu zrobił.
Ale ja doceniam, zobacz na ten zamach, co on robi.
Ale pomimo zamachu całą resztę.
Dobra, czekaj. O, muzyka. A, to ten filtr, że blisko, daleko. No fajne, fajne. To też fajne dla... Takie Q&A dla TikTokerów, dla widzów TikTokera, nie?
W Rosji jest korupcja, jest zimno. I...
Nie kradną mit, ty.
No tylko kradną, bo właśnie napisali to tak, tylko kradną, nie?
Aha. Fajnie pokazuje to, nie? Nie. O.
No.
I want to know who sees my TikToks. So if you see this, hit the like button, leave a comment, let me know where you're from.
Zobaczmy, o co tu chodzi.
TikTok grani.
No, pokaż więcej.
O to tu
O
O.
chodzi.
kurwa, mać.
Widziałeś, o co tu chodzi?
Na pewno zaraz...
Tuesday on my mind, think about you all the time, everywhere.
Co myślisz o tej pani, Robert?
Robert, ja też jestem ciekawy, co myślisz?
Właśnie. W ogóle ten TikTok to jest...
Ja myślałem, że się rozbierze.
Weź w ogóle ten TikTok to jest, gdzie to jest, w App Store? Wiesz. <laughs> TikTok to w ogóle jest, tak w ogóle gdzie on jest?
Ja. A gdzie leży?
W App Store do pobrania?
Gdzie leży TikTok?
W ogóle nikt tu nie morsuje nawet?
Z kim graniczy TikTok?
Robur.
<laughs>
Co sądzisz?
O, a pierwsza myśl.
Pierwsza myśl.
Nie mam myśli żadnych.
Sharon Stone tak robiła.
Jak ta pani, jak ta granny.
Żadnych myśli nie masz?
Ona jest w ogóle granny. TikTok for granny. Że babcia. No.
A no, rzeczywiście.
TikTok dla babci.
Dobra.
Jak zdradzić swoją dziewczynę, żeby się nie dowiedziała?
No, jednak Kaja miała rację.
No jedna na ile TikToków, to nic nie, to nie jest żaden dowód.
Ale tutoriale oglądasz.
No.
No, to jedno z tych, tak jest.
Pieniądze!
Arabian Adventure.
To jest właśnie, to nie jakiś Kaukaz też.
No wiesz, no to, no tak, no Kaukaz.
Jak Serbia, Bułgaria.
Jest hajs.
Ogólnie uroda jest bardzo podobna, no.
I oni tam bardzo chcą się pokazać z bogactwem w tamtych
Jest hajs.
Mhm.
rejonach.
Nie znam tego, co to jest.
Serial bardzo popularny w PRL-u.
To jest film, nie serial.
O nie ma mamusi, mamusia wyjechała z jednym geodetą.
Nie jestem pewien teraz.
No napisane, masz film.
Wydaje mi się, że
Nie, nie wróci. Mój tatuś mówi, że to taka dziwka, że nie wróci.
To jakby byłeś 30-50 lat temu, to by ci rozjebało scena, kurwa, tak szok, że ta dziewczynka to powiedziała, że nie wierzysz.
kiedyś tak. Tak. Tak.
A teraz masz to takie mech
Ale teraz już jesteśmy tak przebodźcowani, że tak się mówi na co dzień. No, że
W każdym
dla ciebie, no.
to tak jest, no.
naszym filmie tak jest.
No.
O.
No, że przesadził.
No tak.
Wiadomo, nie?
Lepiej mieć bielsze niż ciemniejsze.
Tak. O co tu chodzi?
O, tłumaczy.
300.
Tłumaczy ktoś, merytoryka.
Ile jest złota w złocie? I co to są karaty?
Merytoryka.
Karat ile gramów?
Najpopularniejsze próby złota to 333, 585 i 750.
Mhm.
Liczba ta określa procentową zawartość złota w stopie. W produkcji biżuterii używane są stopy złota, gdyż czyste łatwo się rysuje i ulega odkształceniom.
Super. Mhm.
Karat.
Mechaniczne.
Ciekawe, czemu nie sztabki, tylko w stopach jest.
24-karatowe złoto oznacza 100% czystości. 12 karatów to 50% czystości. Popularna próba 585 oznacza 16 karatów. Co ciekawe, w odniesieniu do kamieni szlachetnych karat oznacza zupełnie co innego.
No dobra, bardzo fajnie, bardzo tutaj pan fajnie sobie zrobił, że jest jubilerem i sobie nagrywa TikToka i może klientów sobie z TikToka przez takie
Ile jest
Tu
Merytoryczka, fajna.
wstaweczki.
widzę 6000 polubień.
Bardzo fajnie. Lecimy dalej.
Nie robi czegoś, bo Słuchajcie, często w życiu człowiek nie robi czegoś,
Ty, wygląda jak Shelling 5000.
Tu małe zasięgi ma.
bo boi się konsekwencji rzeczy, które się nigdy nie zdarzą.
Filip psycholog, fit psycholog.
Czyli myślisz o tym, co by było, gdybyś wstawił jakiś tam film z przekleństwem i patrzysz na te konsekwencje, co będzie, gdy sąsiad się dowie, szef, a może moi znajomi, o wtedy to ja nie wiem, jakiś hejt
O kurwa. Czekaj. A jeżeli to ty jesteś tym szefem, który mówi to wszystko i puszcza do internetu? Nie powiedział.
A jeżeli to on ma tą barierę mentalną, bo zamiast nagrywać o tak, to się męczy i pompuje bark, bo tak lepiej wygląda i boi siebie pokazać w trochę gorszym świetle.
O-o.
No.
jeszcze będzie, ale ty tego nigdy nie zrobisz.
Czyli...
I ty się przejmujesz rzeczą, której nigdy nie zrobisz.
A on się przejmuje ułożoną grzywką.
Nigdy nie weźmiesz kamery tu.
Ułożoną
Nigdy nie weźmiesz kamery tu.
A pokaż inne jego filmy, czy będzie
grzywką się przejmuje.
Nie, tutaj będziesz miał kamerę.
miał...
Nigdy nie będziesz miał kamery tu.
Pokaż inne jego filmy, czy będzie miał nagranie z dołu.
Czekaj, jeszcze dokończmy.
To jest tak, jakbyśmy Przejmowali się oponami w
To jest tak, jakbyśmy się przejmowali i pompowali swój bark i zużywali energię i męczyli się, żeby lepiej wyglądać.
W
A wystarczy
Dobra.
kadrze, no.
zrobić tak.
Pokaż inne filmy.
samochodzie, nie mając samochodu. Słuchajcie, ja tak samo 26 lat. Miałem...
Trzymam od 26 lat tak samo tą rękę i mówię wam,
Dobra, daj inne filmy.
Daj obejrzeć to!
nie warto. Dobra, co dalej?
No nie wiem, chyba nic.
No pokaż, czy coś nagrał od dołu. Masz od dołu.
Jest od dołu.
Słuchajcie, dzisiaj, kurwa, czemu to jest jakoś tak krzywo?
To zwracam honor, bo jest od dołu.
Słuchajcie, dzisiaj pogadamy sobie o tym, niektórzy ludzie
Ale jebałeś go 2 minuty, jak
Zwracamy honor.
patrzą na zmianę.
prosiłem, żebyś pokazał inne.
No, bo to było śmieszne.
Niektórzy ludzie w ogóle
Bardzo dobrze, trzeba wychodzić ze strefy komfortu.
Tak jest.
Sztos, że nagrywają o tym TikToki, ale jakoś małe zasięgi, nie?
Tak?
Myślę, że nie
7 wyświetleń.
No.
odjebał czegoś na tyle, żeby te zasięgi poszły.
No.
Być może za grzecznie mówi, za mało kontrowersyjnie.
tak mnie ograniczało.
Może powinien powiedzieć, jesteś skończonym idiotą, jeżeli nie
Słuchajcie, na każdym etapie postanowiłem, że nie.
No.
przełamujesz swoich barier. I może ktoś by bardziej zareagował na to.
Albo już jest takie nasycenie,
Na przykład bariery zimna.
A on tak grzeczny.
albo jest już takie nasycenie psychologami, szkoleniowcami z zakresu wszystkiego, że coraz trudniej jest zaistnieć. Po prostu.
A to na pewno, bo teraz też jest modne przecież
No to właśnie.
No.
to wszystko.
No.
Nie jak morsowanie. Nie, może nawet...
O, to muszę wam z dźwiękiem puścić. Nie, to są TikToki, jakie lubię.
To weź polub, żeby więcej wyskoczyło.
Zobacz.
Wygląda jak Hagrid, kurwa. Z Harry'ego Pottera, nie?
Ale sztos.
Taki autentyczny Hagrid.
No.
Bo on tam był przerabiany, taki powiększany, a ten typ jest, kurwa...
I patrz, oni zawsze idą. To są ci, co już widziałeś.
To jest mafia.
To są ci!
A, to ja widziałem ich, no.
To są ci i oni zawsze idą.
A tu tego typa nie pamiętałem.
No ja też go nie ogarniam. Pierwszy raz go widzę.
Jaki kurwa typ.
No.
Wyobraź sobie, że on do twojego auta wsiada, bo ja nie.
Nie.
Chyba nierealne.
To jest dobre.
Myślę, że to twojego nierealne nawet. Tak jest duży. No bardzo fajne pokazane. Robert?
Pokaż.
Czekaj, może jest dźwięk?
É Natal, é Natal, pega no meu pau. É ano novo,
O co tu chodzi, nie?
Ty, to ma duży zasięg.
pega no meu.
O co chodzi?
Nie wiem, ale ta pani jest chyba niewidoma ogólnie, czy nie? Nie wiem, o co chodzi tutaj.
Coś jest...
Nie, nie.
To nie wiem, co, ale coś jest dziwnego tu.
Nie wiem. Jakby ktoś zrozumiał, jak...
Że niby ten kij ma być kutasem, czy co?
Ej, jak to puścimy, niech ktoś nam wytłumaczy.
O nie, nie.
Quem for diabético,
Ty.
Może my nie rozumiemy.
sai da sala porque o docinho chegou.
To jest inny język.
Quem for diabético,
A pokaż jakieś inne.
Chore, co?
sala porque o docinho.
Trochę chore.
Pokaż to, co dupę ma do kamery.
Nie wiem, kurwa, o co chodzi tutaj.
A, no i tutaj normalne rzeczy.
Nie, tutaj normalnie, ale o co chodzi tam?
A to jakieś inne. A przodem? Przodem? Co stoi? Ty, ona chyba serio jest niewidoma. Jakieś dziwne oczy.
Tak.
Pois a que eu conheço tem pé e tem mão, ainda chama de amiga.
No, nie rozumiem nic.
<laughs>
Ale to jest dźwięk podłożony, nie?
Pois a que eu conheço tem pé e tem mão, ainda chama de amiga.
I nie znamy tego języka, więc może nie oglądajmy.
Ty, nie wiem. Ale nie to...
A pokaż, pierwsze pokaż.
Mnie to trochę przeraża.
No mnie też przeraża.
Tu już dźwięk.
Z jakiego to kraju jest? Indie?
Ai, meu coração. Nossa, achei que eu tava começando a me importar com a sua opinião.
Japonia.
To jest brazylijski.
Que susto.
To jest japoński.
Susto? Ai, meu começando a me importar com a
Nie, to jest jakiś brazylijski język, wiesz?
To
Ona...
Latynoski.
hiszpański jest w
Nie, nie, nie,
To jest jakiś latynoski język.
Brazylii, typie.
ona jest z Brazylii albo Argentyny, no.
Ale hiszpański jest w Brazylii.
100% Brazylia albo Argentyna, serio. Dla mnie to Brazylia, Brazylia.
Normalne TikToki, co?
O.
Zegareczek.
<laughs>
Robert.
Mhm.
Are you really gonna save the world like that?
O, będą cycki.
No
Takie mam.
Będą się trzęść.
no.
Tego typu mam jeszcze.
Don't drop the... Oh yeah. No dobra, a tu? Coś dwa naraz mi takie? Podał.
Ty, myślałem, że coś wyjmie.
Że tu nagle flinta, nie?
O no. <laughs>
<laughs> Trzecia noga.
Dobra.
O!
O, Kaja.
O, to jest WK Jam.
No tak, o to lubię.
Dron. Nie no, dobrze z tym dronem poszaleli.
To Błażej latał tym dronem.
Ale przyfarciłeś.
Widzisz, Kaja, oglądam twoje TikToki.
Ładnie, a ta siłownia od razu ładniejsza w dronie.
O. Jakiś, nie wiem co, Bentley i pyk.
Spoko.
Spoko.
Pączkowi może tak odjebać w przyszłości.
O!
No. Ten typ z tyłu jest specyficzny.
Strasznie nerwowo się zachowuje ten gość, no. Zauważcie, że on ma bardzo takie nerwowe ruchy.
Jak sprawdzić, czy nasz telefon jest na podsłuchu? Dzwonicie pod ten numer i od razu wam przyjdzie powiadomienie. Musicie mieć tu wszędzie wyłączone, albo że nie jest coś przekierowanego dalej. Buziaki. Jak sprawdzić, czy nasz telefon jest na
Widziałeś? Wiedziałeś o tym? Ja nie wiedziałem.
Nie wiedziałem.
podsłuchu?
To na jakimś niebezpieczniku pisali o tym?
Patrz, 71 tysięcy polubień. Zobacz. Sprawdzę rano, bo nie zasnę później. Dobra.
To my robiliśmy.
O! Robiliśmy to.
I zobacz, słabo idzie, nie?
No.
My szybciej dużo. Ale z rolką byłoby bardziej fair.
Kiełbasą go zajebie?
Że każdy by miał tą samą
No tak.
No.
metodę. Byłby każdy zmuszony tak samo.
O, ten fejkuje. My tak robimy z iPadem Kuby zawsze na spotkaniach projektowych.
No. No.
Jeszcze jak był nowy, to tym bardziej. Im nowszy był, tym częściej to robiliśmy.
No. Kasa jest konkretna, jak chcesz zarobić, zgłoś się do mnie, tak?
Tak.
A potem ja cię zrobię w chuja i jedyną osobą, która zrobi biznes, będę ja. Myślę, że tak to działa.
Ty, niewiarygodne, że to działa.
Siema, chcesz zarobić milion, musisz tylko mi zapłacić 1000 zł i powiem ci jak.
Czekaj, czekaj. Poczekaj, czekaj, co tu się dzieje?
O kurwa, oferta seksu, patrz.
Ty zobacz, Robur.
Kobietami ponad 40.
Co ty patrzysz?
No tak.
Oglądaj TikToki z nami, co ty robisz,
Jaki
No przecież
kur...
typ!
patrzę, kurwa.
No zobacz, no.
Ale zajebcie Robura w komentarzach, masakra.
No zerkam.
Sex with woman over 40, zobacz.
No oferta.
Brace yourself.
Uważaj.
Przygotuj się.
Przygotuj się.
I co zrobi zaraz?
One przejmują dowodzenie, Robert.
Ta, a, że teraz te, które są czterdziestkami, przejmują dowodzenie, tak?
A.
Ryczące czterdziestki, przygotuj się, bo one przyjmują dowiedzenie, kurwa.
Czyli no...
Chcesz profil sprawdzić?
Wychodzi na to, że 40
No to
Ja bym chciał
są lepsze.
sprawdzimy.
zobaczyć, no.
Robur mówi, że jak nie chce, to chce. No to zobaczmy.
Natalia ogląda ten film, ale zobaczmy.
40 są lepsze od 20. Napiszcie w komentarzach.
Patrz. Dlaczego lubię młodszych facetów?
Dlaczego nie lubię?
A, sorry, sorry.
O, bo nie urodziłem się, żeby uczyć.
A, czyli okej, powiedziała, że 40 są najlepsze, ale i tak nie masz szans u niej, bo nie będziecie uczyć. No to lipa.
Kurwa, to taka seksmasterka trochę, co?
Tak?
No ale nie chcę uczyć, właśnie nie.
Mhm.
Cindy taka seksmasterka jest, widzę.
Dobra, pójdziemy dalej. Raz.
O, mocne to jest.
O, okej.
O, mors.
Robert?
Morsowanie, sezon rozpoczęty.
Co uważasz?
Zablokują nam film.
Czemu?
No jak?
Nie, nie, tam nie było na gości.
Nic nie ma.
Szkodzi, a psycholog każe ci je rozgrzebywać. Nie przypadkiem twoje mechanizmy obronne dążą do tego, abyś traumy zapominał, wypierał, odcinał się od nich. Stąd główny fundament terapii, odgrzebywanie traum, będzie cię podtrzymywał, utrzymywał w depresji, będzie o nich ciągle przypominał.
Jakie oczy zrobił w pewnym momencie.
Pamiętaj o tym.
Ale nie zrozumiałem, o co chodzi.
Zapamiętamy.
Pamiętajcie też, że jak nagrywacie...
O co chodzi?
Co?
Chodzi o to, że naturalnie twój umysł wypiera traumy.
Ja nie rozumiem. No, a jaka konkluzja była?
A są metody leczenia, że się jakby odgrywa traumę, żeby ci
No. No.
Tak.
pokazać, że nie było aż tak źle.
W kreskówkach
Okej, i co
I on mówi, że to jest
to było.
dalej?
źle, że to jest złe.
I to jest źle.
On mówi, że to jest kurwa złe i nie możesz...
A, czyli tak jak ty w fitnessie powiedziałeś, że trzeba liczyć makroskładniki, wcześniej każdy nie liczył.
Tak.
No dobra. No to fajnie,
Dokładnie to samo.
Dobra.
że robi coś innego.
Lecimy kolejne. Widzę, że fajne będzie kolejne. Uwaga.
No, no.
Bentley. Rolls Royce. O, i żona, i niewiasta zmuszana do wsiąścia do helikoptera.
Helikopter, Rolls Royce, coś tam. Tak.
No ale oni film nagrywają, tak?
No tak, ale można się pochwalić, nawet jak film nagrywasz.
Bo jest kamera.
Nie swoim. Dobra.
O! A weźmiesz kciuk? Idealnie go kładziesz na samym środeczku.
Sorry, sorry. A po co?
Idealnie.
A po co chcesz oglądać ten środek?
Nie no, dobra, spoko, w sumie nie muszę, nie?
Nie, no ten środek, ten środek.
Chuj, że taki jest film.
Dobra, następne. Ostatnie trzy.
Nie możemy przestać.
A, no
O, jaki się dobry
Ależ
to
zrobił.
tos.
Weź jeszcze raz.
Ależ tos.
jest popularny teraz motyw na
Ależ
No tak, że od dołu
TikToku.
tos.
Tak.
słabo, a jak weźmiesz do góry, to jesteś dupa, tak?
No tak.
Wow, jak super.
Bardzo dobra przemiana. Ja pracuję. Ogólnie bardzo fajnie, że taka atmosfera tam jest. I tyle, nie?
Mm.
Dziadek dał mi klucz i powiedział, że... Dziś mam 20, więc idę.
Podoba mi się.
Ale hasło?
Hasło też powiedział mi. Bo ładnie w tym pokoju coś jeszcze było.
I taka rozkraczona pizda na środku.
<laughs>
To byłem w szoku. 3 złote.
Naprawdę był w szoku.
To jest sierocińca?
<laughs> Sierocińca. <laughs> Ej, dobre, dobre. Nie doceniłem, nie doceniłem.
Uwaga, ostatnie dwa. To reklama, to nie.
O!
Bogactwo, ja lubię takie filmy fajne.
Przedostatni.
No, tu jakaś doświadczona pani, Robert.
O co tu chodzi, Robert, jak myślisz? <laughs>
Pewnie sprzedaje jakieś rzeczy.
Hmm.
No bzdura.
Dobra i ostatni. Uwaga, ostatni TikTok.
O.
O, ostatni. O,
Ostatni TikTok.
Dobry na koniec.
masaż.
<laughs> Fajny masaż.
O co tu chodzi?
No jakaś terapia. Pewnie tłuszcz usuwają.
No.
Ta?
No.
To jest rozbijanie tkanki tłuszczowej, no.
Ja pierdolę. Nie
No.
Ty, powiedzcie, że pomyśleliście o tym, co ja.
wytrzymam, kurwa.
O nie, co to nie, nie.
Dobra, zatrzymuję nagrywanie ekranu. Podsumowując, tak wyglądają TikToki z mojego telefonu. Chłopaki nie chcieli ze swoich, bo byłoby dość monotematycznie.
Jak się... Ej. No u mnie same dupy, więc
My mamy same dupy. A
U mnie samo morsowanie by było.
byłoby serio nudno.
u mnie śmieszne rzeczy są bardziej takie challenge u mnie są śmieszne.
Wiadomo.
Ale zróbmy tak, że jak się przyjmie i będą chcieli więcej nasi widzowie, to zróbmy z reszty telefonów.
Ta. No.
Mhm.
Nie?
No dobra, ale te tutaj
Tak.
Ale owca ma największe doświadczenie, więc miał takie
były dobre.
Lecimy.
różnorodne.
Nie przebijemy raczej owcy.
Dobra, to koniec.
No.
Dzięki.
A jeszcze ten subskrypcja.
Nie.